Paweł, dziesiąte zwycięstwo w Lublinie, drugi raz dogrywka, drugi raz zwycięska, ale tym razem naprawdę w dramatycznych okolicznościach. Pierwsze Marcin Malczyk dobija rzut Darka Oczkowicza i doprowadza się do remisu i do dogrywki, a później no, Wojtek właściwie w ostatnich sekundach trafia za trzy i pozbawia Lublin już możliwości dalszej, dalszej gry. Jak to wyglądało z boiska?
No, wyglądało to <laughs> tak, że no, ciężki mecz przede wszystkim w Lublinie się zawsze ciężko grało, myślę, każdej drużynie. Mocna obrona, myślę, z dwóch stron i, i dlatego taka dramatyczna końcówka. Co do, co do pierwszej sytuacji, sytuacji Marcina Malczyka, to no po prostu pokazał, pokazał, że trzeba grać do końca. Gdzieś tam musnął tą piłkę, która, która na szczęście znalazła drogę do kosza. No, było trochę szczęścia, ale jak to się mówi, szczęście sprzyja lepszym, a że mieliśmy tego szczęścia dużo więcej, bo potem Wojtek przesądzał o losach spotkania, to, to tylko się z tego cieszyć. Jeszcze co do Wojtka, to no, Wojtek nie miał tak naprawdę co zrobić. No, tak jak wcześniej gdzieś już powiedział, chyba ta zagrywka nie do końca miała tak wyglądać, ale dostał piłkę, musiał podjąć decyzję i okazało się, że to jest właśnie ta właściwa decyzja. Oddał rzut, trafił i, i mamy dziesięć zero.
Paweł, czy takie mecze budują was jeszcze taką większą, większą moc i wiarę, że jesteście naprawdę bardzo silni, bo, bo wygranie w takich dramatycznych okolicznościach pokazuje, że, że faktycznie chyba wierzycie, że, że macie wielki, fajny zespół, wielki wynik można, można z tym zespołem zrobić.
No tak, przede wszystkim atmosfera jest jeszcze lepsza, o dziwo, bo, bo atmosfera jest naprawdę bardzo dobra w zespole. Każde następne zwycięstwo buduje, czujemy się coraz silniejsi. Uważam, że to nas wszystkie drużyny mają się, się bać, a, a nie my kogoś, więc, więc tak jak już powiedziałem, no, atmosfera jest dobra, z każdym następnym meczem będziemy się starali także odnosić zwycięstwo i, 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 i wygrywać każdy kolejny mecz.
Paweł, w środę ostatni, ostatni etap tego wyjazdowego maratonu poza Krosnem. Mecz w Intermarché Basket, Basket Cup, jedziecie do, do Gliwic, drugoligowy zespół, ale, ale tam sporo kolegów z twojej byłej drużyny z Rosy Radom występuje.
Yy, dokładnie, tam, to znaczy akurat dwóch kolegów, bo jest to Artur Donikiewicz i, i Michał Nikiel, ale jest też Mariusz Piotrkowski, kiedy grał kiedyś tutaj w Krośnie. No myślę, że pierwsza piątka jest, jest nawet takim, można powiedzieć, na pierwszoligowym poziomie. Myślę, że, że nie powstydziłyby się inne drużyny takim składem, więc no na pewno, na pewno ciężki przeciwnik. Nie, zam-, nie mam zamiaru lekceważyć, jedziemy po zwycięstwo i pokazać, że, że no nie bez, nie, to nie jest dziełem przypadku, że mamy dziesięć zero w lidze i, i w pucharze także idziemy do przodu, więc nie mamy zamiaru w żaden sposób odpuszczać.
Po meczu pucharowym wreszcie wracacie, wracacie do Krosna, ligowy mecz z Astorią, która no, przeżywa jakieś tam wewnętrzne, wewnętrzne problemy, ale zapewne nie będzie to, nie będzie to łatwy, łatwy mecz.
No, mówi się, że każdy mecz nie jest łatwy w pierwszej lidze. Każda drużyna w każdym momencie może zaskoczyć. To też czasami jest tak, że, że ktoś może mieć słabszy dzień i, i może się to różnie potoczyć. No, ostatnio się mówi, że mimo trochę naszej słabszej gry potrafimy dalej wygrywać i, i myślę, że nikt by nie miał nic przeciwko, jakby dalej tak było, ale chcemy na pewno poprawić swoją grę, żeby, żeby, żeby to trochę lepiej wyglądało i myślę, że jesteśmy faworytem, nie mamy się czego obawiać, ale na pewno nie będziemy lekceważyć przeciwnika i nie podejdziemy jakoś lekko do tego spotkania, więc myślę, że nie ma tu żadnej taryfy ulgowej.
Czekacie na powrót do Krosna i spotkanie z krośnieńskimi kibicami wreszcie na krośnieńskiej hali?
No, no na pewno. Ostatnie spotkanie było w Łańcucie, gdzie było bardzo gorąco, nawet dwa spotkania, więc no myślę, że, że kibice dopiszą i, i, i będzie naprawdę gorąco, bo, bo to jednak to, to buduje ten, ten doping.
Do wygrania jest tablet, więc, więc pewnie to też skłoni.
Dokładnie, mam nadzieję, że, że tym, tym bardziej przyjdzie więcej osób.
Dzięki.